Aneta Kober, witam Państwa bardzo serdecznie w programie kulturalnym. Szanowni Państwo, my dziś gościmy w miejscu aktywności lokalnej Dwa Jelonki. Z nami jest koordynatorka tutaj tego miejsca. Za chwileczkę porozmawiamy na temat działalności, na temat wszystkich wydarzeń, które się tu odbywają. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Na początek takie pytanie z mojej strony. Proszę powiedzieć, do kogo skierowane jest miejsce aktywności lokalnej? Kto tu może przybyć, w jakich godzinach?
Miejsce aktywności lokalnej, no tak jak sama nazwa wskazuje, dla społeczności lokalnej jest otwarte na wszystkich mieszkańców Bemowa, ale nie tylko. Oczywiście nie sprawdzamy, skąd kto do nas przybywa. Jest to miejsce przeznaczone na, na działania mieszkańców, skierowane na integrację lokalnej społeczności, na współpracę z różnymi organizacjami, które gdzieś tutaj w okolicy działają. Jest otwarte w zasadzie codziennie, od godziny czternastej do dwudziestej w poniedziałek i wtorek, a od godziny dziesiątej do dwudziestej środa, czwartek, piątek, weekendy też, ponieważ tych wydarzeń tutaj jest bardzo dużo. Większość, zdecydowana większość proponowana właśnie przez mieszkańców. No i weekendy też staramy się elastycznie angażować na te wszystkie ich aktywności. Miejsce aktywności lokalnej Dwa Jelonki działa w ramach Bemowskiego Centrum Kultury. No i jest to ważne dla nas z punktu widzenia tego, że w ogóle Bemowskie Centrum Kultury jest nastawione szeroko, na szeroko rozumianą współpracę ze społecznością lokalną. W ramach tej współpracy odbywa się też taki projekt Laboratorium Projektów. I co roku w różnych, w innej części Bemowa. Laboratorium było już na Boernerowie, w tym roku na Chrzanowie. I projekty, które są tam proponowane przez mieszkańców, wpisują się tak samo w taką ideę trochę aktywizacji tej społeczności, ale takiego też dawania tym osobom głosu i sprawczości, że to oni mogą decydować o wyglądzie swojego sąsiedztwa, swojej okolicy, o tym, że mają na to wpływ, jak wygląda w ogóle społeczność lokalna. Więc to się, to ze sobą idzie w parze. Działania Miejsca Aktywności Lokalnej, działania Bemowskiego Centrum Kultury w tej wspólnej idei.
Dodajmy, że jest to również w tym samym budynku, prawda?
Tak, zdecydowanie. Bemowskie Centrum Kultury jest rozsiane, ale, ale część, część rzeczy odbywa się właśnie tutaj na Powstańców Śląskich czterdzieści cztery.
Proszę powiedzieć, z jakiej przestrzeni można skorzystać, przybywając do Państwa tutaj codziennie w tych godzinach?
Z tej, w której tutaj jesteśmy. <laughs> To jest przestrzeń przy Powstańców Śląskich czterdzieści cztery. I, no i tak składa się z jednej większej jakby sali, w której odbywają się warsztaty, spotkania, czasem jakieś nawet potańcówki. Mówię, bardzo elastycznie. Jest to przestrzeń, która generalnie ma żyć i ma się zmieniać i dostosowywać do aktualnych potrzeb um, osób, które organizują tutaj coś, albo nawet nie organizują, bo jest to przestrzeń, w której można przebywać swobodnie, korzystać z niej w miarę swoich potrzeb, e, spotykać się, umawiać z innymi, przyjść popracować, e, wypić kawę, herbatę. Wszystko jest otwarte, bezpłatne do korzystania. Jest też część taka, którą my nazywamy dziecięcą, a jest tam dużo właśnie dziecięcych zabawek, konsola, e, telewizor. No, to tyle.
Tak właśnie działa ta przestrzeń. Proszę powiedzieć, kto może do Państwa skierować swoje inicjatywy i jakiego rodzaju mogą one być?
W zasadzie każdy, kto ma na to ochotę, tak? Czyli jesteśmy tutaj z Bartkiem, z którym koordynuję to miejsce, po to, żeby właśnie osoba z jakimś pomysłem, z jakąś chęcią mogła do nas przyjść i skonsultować e, swoje, powiedzmy, wydarzenie. E, mogą to być dzieci, dorośli, seniorzy, grupy zorganizowane, formalne bądź mniej formalne. E, także nie, nie ograniczamy tego, kto mógłby to być, kto nie.
A proszę powiedzieć, jak to wygląda. Przychodzi tutaj dana osoba zainteresowana organizacją takiego wydarzenia i jeśli chodzi o czas, to, to właśnie tutaj się pojawia ta kwestia, czy jest dyspozycyjność w ciągu tygodnia.
Tak, jest. Oczywiście teraz nasz kalendarz jest dość zapełniony, no ale zawsze staramy się znaleźć taki dogodny termin, żeby, żeby zrealizować pomysł. Im szybciej, tym lepiej. Działamy na takiej zasadzie, że, że szukamy tego miejsca w kalendarzu, dogadujemy się w zależności od grupy odbiorców, czy ma być to bardziej rano, po południu. Bardzo, bardzo różnie. Ale, ale jak najbardziej nie, nie mówimy nigdy nie, staramy się y, tak to wcisnąć i zorganizować, żeby wszystko pogodzić.
Proszę powiedzieć, które warsztaty cieszą się największą popularnością w Dwóch Jelonkach?
Och, trudno powiedzieć. To nie jest tak, że jest, mm, jest tych pomysłów tak dużo i tak różne. Zapraszane są na to osoby, przychodzą na to osoby, które, e, które też no, kierują się Albo tym, że na przykład um, są grupą mam i, i grupa mam bardzo aktywnie działa, mają swój chór i prowadzą to w ramach inicjatywy lokalnej. Um, Seniorzy spotykają się na brydża, a osoby w, dorosłe, powiedzmy trzydziestoparoletnie, często wpadają na spotkania w stylu wykład, warsztaty związane, nie wiem, ze zdrowiem. No, naprawdę nie ma tutaj jakiego, jakiegoś klucza i reguły. Dużą popularnością cieszy się też cykl spotkań podróżniczych, Pracownia Podróży. To są spotkania też raz w miesiącu, na których osoby, które odbyły w swoim życiu jakąś ciekawą podróż, dzielą się tym opowieściami, zdjęciami. Na to przychodzi bardzo, bardzo dużo osób, czasem nawet około stu.
To ja w takim razie jeszcze się dopytam, jak takie spotkania przebiegają i na przykład osoby, które byłyby zainteresowane przekazaniem takiej wiedzy o jakimś miejscu, ile muszą czekać na to, żeby zaprezentować się w ogóle w taki sposób?
Najłatwiej będzie, jeśli po prostu wpadną do dwóch jelonków. Wtedy my porozmawiamy, zapytamy o to, jaki, jaki jest ten pomysł, sprawdzimy nasze też możliwości właśnie przestrzenne, kiedy to po prostu możemy w kalendarz wcisnąć. Ale tak jak powiedziałam, wychodzimy z takiego założenia, że nie odprawiamy nikogo z kwitkiem. Staramy się tak wypracować tę współpracę, żeby, żeby udało się mieszkańcom zrealizować to, czy o czym marzą, co chcą, żeby czuli też z tego, z tego swojego działania jakąś satysfakcję.
Jakie warsztaty proponujecie Państwo seniorom z Bemowa?
Nie my proponujemy, tylko jakie inni mieszkańcy proponują inny, <laughs> innym mieszkańcom.
Dokładnie.
Tak, seniorzy przychodzą bardzo, nawet czasem bardzo licznie na brydża, ale też na różnego rodzaju wykłady, na przykład na te spotkania pracowni podróży, na wykłady o, proponowane przez innych mieszkańców, mieszkanki o zdrowym stylu życia, na spotkania rękodzielnicze, na przykład właśnie to makramowanie i wcześniej zajęcia dekupażu. Także na różne. To też w zależności od tego, czym się interesują i, i co chcą zrobić z tym swoim wolnym czasem.
To powiedzmy w takim razie, jak przedstawia się tygodniowy harmonogram warsztatów, zajęć, które odbywają się tutaj w Dwóch Jelonkach.
Znowu odpowiem tak, że bardzo, bardzo różnie, bo nie mamy sztywnego programu zajęć, tylko, tylko tak jak widzimy na tej tablicy, wywieszamy go na bieżąco i on się zmienia w zależności od tego, jakie te pomysły są.
Mamy kilka rzeczy, które są stałe w programie i to są właśnie inicjatywy lokalne, na przykład grupa śpiewu warszawskiego, Folklor Warszawski spotyka się we wtorki od dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej. To jest taki stały.
Chcę zapytać, jakiego rodzaju jest to grupa i kto może się dołączyć? Czy trzeba mieć jakieś umiejętności? Czy to jest zaawansowane już tutaj, takie warsztaty zaawansowane?
No tak jak ta idea tego miejsca zakłada, jest to cały czas grupa otwarta, do której można dołączyć. Jest to grupa wielopokoleniowa um, i, i nie, nie ograniczamy jakby dostępu do tego. Um, I, no i tak wie, wszystkie wydarzenia są, są otwarte na wszystkich mieszkańców, wstęp wolny, można śmiało dołączyć.
Proszę powiedzieć w takim razie, co w najbliższym czasie się tutaj odbędzie w Dwóch Jelonkach? Na co można zaprosić mieszkańców oczywiście, bo też dodajmy, że to są bezpłatne warsztaty.
Tak, warsztaty, spotkania, przeróżne inne rzeczy. <laughs> W sobotę mamy pierwszą w tym roku bemowską wymianę książek, która jest realizowana co trzy, co trzy miesiące, raz na kwartał, w ramach budżetu partycypacyjnego. I w tę sobotę od dwunastej do piętnastej zapraszamy tu do Dwóch Jelonków. Można wymienić się książkami, poznać sąsiadów. Także bardzo zapraszam. A poza tym dużo właśnie, tak jak wspomniałam już o budżecie partycypacyjnym, w tym roku dużo um, wydarzeń będzie realizowanych w ramach budżetu, ponieważ mieszkańcy e, napisali w zeszłym roku dużo projektów, które gdzieś e, są teraz realizowane w Dwóch Jelonkach. E, I będą to spotkania znowu bardzo różne, potańcówki, kino plenerowe, właśnie wspomniane wymiany książek, warsztaty kulinarne, cykl kryminalistyczny. Także do końca tego roku będzie naprawdę sporo się działo w ramach budżetu partycypacyjnego na przykład.
To ja jeszcze dopytam o wydarzenia, które się w najbliższym czasie odbędą, skierowane do mieszkańców. Jakiego rodzaju one będą i do kogo skierowane właśnie?
Na przykład w poniedziałek mamy warsztat plecenia warkoczy. Jedna tutaj z naszych sąsiadek umie to robić, chce się podzielić swoją umiejętnością i zaprasza na to wszystkie chętne osoby, które chcą się nauczyć. Tatusiów też, którzy może chcą nauczyć się pleść warkocze swoim córkom. Potem a propos też tego, o czym wspomniałam, że staramy się współpracować też z innymi organizacjami, a nawet lokalnym biznesem, który gdzieś tutaj na Bemowie działa. We wtorek będą, nie, to jest środa, dwudziestego marca, będą warsztaty dla kobiet, które chcą nauczyć się różnych zabiegów antycelulitowych, ponieważ będzie to prowadziła kobieta, która, która prowadzi tutaj na Bemowie taki biznes i bezpłatnie chce też taki warsztat zorganizować. To jest wtorek o jedenastej trzydzieści. Środa o jedenastej trzydzieści. Mamy warsztaty makramowania, które są w czwartek o trzynastej, około trzynastej. I na te spotkania też zapraszamy wszystkie chętne osoby, które po prostu chcą się nauczyć metody wyplatania. Poza kanonem spotkania czytelnicze dla młodzieży odbywają się raz w miesiącu w czwartki o siedemnastej. Zapraszamy młodzież, która jest zainteresowana książkami trochę szerzej, w innym kanonie niż ten szkolny. Spotkania aktywnych rodziców, jest ich sporo tutaj w Dwóch Jelonkach. No i właśnie w, to będzie piątek, dwudziestego drugiego marca o jedenastej będzie spotkanie o fotelikach, o bezpiecznym przewożeniu dzieci. I również w piątek wieczorem o osiemnastej, to już właśnie dla osób, które są po pracy i, i chcą jeszcze przyjść, pointegrować się z sąsiadami, a przy okazji posłuchać e, o czymś dla nich ciekawym, będzie wykład siedem kroków do zdrowia wiosną. E, I na tym wykładzie też jedna z mieszkanek, która pasjonuje się medycyną naturalną, jest instruktorką tai chi i qigongu, będzie opowiadała o wiośnie i o tym, jak się na nią przygotować.
To ja jeszcze na zakończenie mam takie pytanie. Gdzie wszelkiego rodzaju informacje na temat tutaj działalności tego klubu, tego miejsca można uzyskać i sprawdzić?
Na stronie Bemowskiego Centrum Kultury w repertuarze, a też na naszym Facebooku, chyba najłatwiej na naszym Facebooku, Dwa Jelonki. Nawet nie trzeba mieć swojego profilu, żeby zobaczyć, jakie wydarzenia są tutaj organizowane w najbliższym czasie. E, jeszcze jedna rzecz mi przyszła do głowy, którą chciałabym dodać, że to miejsce działa na zasadzie wzajemności, czyli tego, że ktoś daje coś od siebie, ale też może wziąć, czyli skorzystać z tego, co się tutaj dzieje, czy to jest organizowane przez innych mieszkańców, a też zaangażować się w, w nasze wspólne dbanie o to miejsce, czyli czasem może to być dorzucenie herbaty na wspólny stół, czasem pomoc przy organizacji jakiegoś wydarzenia. Generalnie bardzo nam zależy na tym, żeby mieszkańcy traktowali to miejsce jako też swoje, żeby o nie razem z nami wszystkimi dbali.
Czyli serdecznie wszystkich zachęcamy do przybycia tutaj.
Tak, do bycia z nami, bycia z innymi sąsiadami, do tego, żeby, żeby traktować to, te sąsiedztwo lokalne jako coś ważnego i wartościowego.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie. Klub Młodzieżowy Alternatywa działa, działa nieprzerwanie, działa już szósty rok. W listopadzie roku dwa tysiące osiemnastego obchodziliśmy piąte urodziny. Teraz zaczynamy szósty rok, zaczęliśmy już dwa miesiące. Klub działa i jeśli chodzi o działania klubu, to przede wszystkim krótkie informacje w kontekście samego harmonogramu. Zapraszamy od poniedziałku do piątku. Zmieniły się godziny. Działamy od szesnastej do dwudziestej pierwszej, dwudziestej pierwszej trzydzieści czasami, z racji tego, że takie są preferencje młodzieży, która dzisiaj późno kończy lekcje, a w związku z tym od godziny piętnastej trudno było jeszcze działać z kimś w klubie i z racji tego, żeby młodzież miała rytm dnia dopasowany do swoich preferencji, to e, zaczynamy trochę później, czyli zapraszamy wszystkich w wieku trzynaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy lata e, od godziny szesnastej do godziny dwudziestej pierwszej bądź dwudziestej pierwszej trzydzieści. Jeśli jest taka potrzeba, to zawsze kadra klubu e, zostaje dłużej. E, I cóż, jakie działania? Niezależnie od tego, że od poniedziałku do piątku działa studio nagrań, to e, również sporty walki, M M A, ale też street workout i tutaj pewna nowość. Wtorki i czwartki między osiemnastą a dwudziestą, tak jak zawsze. Natomiast jeszcze jedna ważna informacja, nasi wolontariusze prowadzą działania, jeśli chodzi o street workout, również w soboty w Parku Górczewska od jedenastej, dwunastej. Takie informacje będą u nas na profilu facebookowym. I cóż więcej, startują też projekty, projekty cykliczne, ale delikatnie jak zawsze zmieniamy ich charakter, zmieniamy nazwy. W związku z tym startuje oczywiście znany wszystkim projekt Własne Ścieżki Pokoleń bądź Pokolenie Własnych Ścieżek, tym razem z podtytułem Niepokorni, Niepodlegli. Pierwsze spotkanie na pewno już w marcu. Oprócz tego startuje też projekt Alternatywa Street Passion, będący przedłużeniem projektu Alternatywa Street Knowledge i w ramach tego projektu do końca roku odbędą się gale sportów walki, gale boksu, odbędzie się turniej street workoutowy, odbędzie się również, odbędą się również zawody na terenie skateparku Bemowo i te działania, e, zaczynamy, te działania będą miały miejsce e, niektóre już w marcu, a kolejne w kolejnych miesiącach. Nie wspomniałem jeszcze o warsztatach graffiti, które zawsze odbywają się w czwartki, a przede wszystkim zapraszamy wszystkie osoby, niezależnie od przedziału wiekowego, które mają swoje inicjatywy, które chciałyby wesprzeć działania klubu na rzecz społeczności lokalnej, wesprzeć działania fundacji, wspomóc swoich sąsiadów, wspomóc społeczność lokalną, wspomóc swoją dzielnicę przede wszystkim, bo wszyscy jesteśmy mieszkańcami Bemowa. Zapraszamy do nas między szesnastą a dwudziestą pierwszą od poniedziałku do piątku. Zapraszamy do pisania do nas również na naszych profilach facebookowych czy wysyłania nam maili z propozycjami działań. Jeśli pojawiają się jakieś działania, które są e, dla wszystkich mieszkańców interesujące, interesujące dla młodych ludzi, to my jak najbardziej staramy się to monitorować i wtedy takie działania będziemy też wspierać, uruchamiać. Im więcej działań na rzecz społeczności lokalnej, tym lepiej.
Jeśli chodzi o projekt Własne Ścieżki Pokoleń bądź Pokolenie Własnych Ścieżek, bo staramy się w pewien sposób żonglować tymi nazwami z racji tego, że włączamy do spotkań nie tylko osoby urodzone w okolicach roku tysiąc dziewięćset trzydziestego, czyli pokolenie żołnierzy Armii Krajowej, pokolenie powstańców warszawskich, pokolenie żołnierzy niezłomnych, żołnierzy wyklętych, ale również opozycję demokratyczną, działaczy niepodległościowych z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. To niezależnie od tego, z racji okresu, w jakim się znajdujemy, a znajdujemy się w okolicach Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych i e, samo upamiętnianie tych postaci, postaci związanych z podziemiem antykomunistycznym, z tak zwaną drugą konspiracją, e, to upamiętnianie będzie jeszcze trwało dość długo, w pierwszym półroczu dwa tysiące dziewiętnastego roku i w związku z tym będziemy się starali w marcu, kwietniu, w maju spotkać z jak największą ilością właśnie żołnierzy niezłomnych, a symbolem, naszym symbolem na terenie Bemowa jest pan pułkownik Waldemar Kruszyński, z którym spotkaliśmy się już podczas Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych na Bemowie, podczas obchodów i myślę, że pierwszym gościem projektu Pokolenie Własnych Ścieżek, Własne Ścieżki Pokoleń w dwa tysiące dziewiętnastym roku tradycyjnie z racji momentu, w którym zaczynamy, a każdego roku zaczynamy w marcu, będzie właśnie pan pułkownik Kruszyński. Jeśli pozwoli na to zdrowie, ale e, to jest mój apel, proszę życzyć e, jak najlepszego zdrowia panu pułkownikowi, ma już ponad dziewięćdziesiąt lat, ale znowu wrócił do kolejnej młodości.